Pomimo ciężkiego poranka i ja zabieram się za swoje włosy. Dzisiaj testuję produkt za jedyne pięćdziesiąt pensów z Homebreaksa i już mogę Wam na wstępie powiedzieć, że naprawdę robi robotę. Ja ogólnie jestem po keratynowym prostowaniu włosów, ale to już było jakiś czas temu, więc, więc fajnie było przetestować jakiś produkt. Dziewczyny bardzo chciały pomóc mi przy naleśnikach na śniadanie. Miały być robione robotem ręcznym. Niestety odmówił posłuszeństwa. No a w Lidlomixie dziewczyny by sobie nie pomachały. Patelnia, patelnia z Charity Shopu za jedyne dwa funty. Była ona nowa, więc no, musiała wrócić ze mną do domu. Ja uwielbiam takie przysmażone mocno naleśniki, więc kilka sztuk sobie po prostu przypiekłam dla samej siebie. I tutaj widzicie też dżem, dżem sto procent. W polskim sklepie kosztuje on trzy czterdzieści, a w tym sklepiku, w którym go kupiłam, dwa dwadzieścia dziewięć, więc super cena. A ja jeszcze dzisiaj będę zabierać się za pierogi, a na ten moment życzę Wam miłego dnia.